Dzień dobry, ja nazywam się Kamil Kubiczek, w firmie Microsoft pracuję w dziale Dynamics jako techniczne wsparcie sprzedaży.
Ja nazywam się Artur Powałka i odpowiadam za współpracę z kanałem partnerskim Dynamics.
Dzisiaj na tapetę weźmiemy aplikację Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć for Customer Service. Więc Arturze, może zaczniesz parę słów na temat Customer Service.
Zdecydowanie. Na początku powiemy absolutnie to, co zawsze, czyli że jest to część platformy biznesowej Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć. Jest to część kompleksowego rozwiązania dla Państwa biznesu, gdzie mamy wiele różnych elementów, z każdego z nich możecie Państwo skorzystać. Wracając teraz do naszego tytułowego Customer Service. Jest to moduł, który jest stworzony po to, żeby pomóc Państwu lepiej obsługiwać Państwa klientów. Wszyscy jesteśmy klientami, konsumentami, mamy kontakt z różnymi firmami i oczekujemy obsługi na najwyższym poziomie, oczywiście po sprzedaży, w trakcie sprzedaży, ale, o czym często nie pamiętamy, również przed sprzedażą i na to wszystko pozwala nasz moduł. Czy opowiesz jak, Kamilu?
Mhm, oczywiście. Przede wszystkim istotą doskonałej jakości obsługi klienta jest udostępnienie klientom tak naprawdę wygodnych dla nich kanałów komunikacji, czyli ten omnichannel jak, jak najbardziej w naszej aplikacji dostępny i pozwalający łączyć się przez telefon, przez nowoczesne media takie jak Facebook, jak LinkedIn oraz inne kanały mediów społecznościowych. Również oczywiście przez takie tradycyjne, jak chociażby portale samoobsługowe, które również skracają czas i jakość obsługi klienta.
Tak, w dzisiejszym świecie, świecie większość klientów szuka informacji, zanim się skontaktuje ze sprzedawcą i dzięki naszemu rozwiązaniu, dzięki rozwiązaniu Customer Service, my mamy pełny dostęp do bazy wiedzy o naszych produktach, o naszych rozwiązaniach, o referencjach i również o innych osobach, które korzystają z naszych produktów, dzięki czemu potencjalni klienci mogą przeszukać te bazy, wyszukać potrzebne informacje i wrócić do Państwa już z bardziej sprecyzowanymi potrzebami. Tak jak Kamil wspominał, dzieje się to wie-, na wielu frontach, dzieje się to za pośrednictwem telefonu, za pośrednictwem komputera, za pośrednictwem wielu różnych formatów, które my sprawnie łączymy. To, co jest bardzo ważne z naszej perspektywy jako osoby obsługującej potencjalnego klienta, jest zrozumienie, że jest to ta sama osoba, ten sam klient, mimo wielu różnych kanałów dotarcia.
Mhm. Arturze, może chciałbyś w takim razie powiedzieć, opowiedzieć naszym widzom o jakimś przykładzie takim, który klienta, który wdrożył już Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć for Customer Service.
Z ogromną chęcią. Moim ulubionym przykładem jest firma Macy's. Jest to olbrzymia firma, która w Stanach Zjednoczonych oferuje sprzedaż ubrań i wielu innych produktów. Firma ta wykorzystała nasze rozwiązanie Customer Service w połączeniu z innymi elementami platformy biznesowej, o której już mówiłem oczywiście, a w szczególności Macy's połączyło sztuczną inteligencję z modułem Customer Service I w sumie te dwa moduły połączyła z całą resztą swoich rozwiązań biznesowych, czyli systemami E R P, systemami magazynowymi, systemami obsługi zamówień, systemami reklamacyjnymi oraz ze swoim sklepem internetowym. Dzięki temu firma Macy's była w stanie stworzyć bota, stworzyć sztucznego konsultanta, klienta, który pomaga odnaleźć najlepszy produkt, pomaga sprawdzić status zamówienia, pomaga sprawdzić pasujące produkty, a nawet jest w stanie podpowiedzieć nam, że jeśli produkt nie jest dostępny w centralnym magazynie, to można go odebrać w sklepie, który jest o dwie przecznice obok.
Myślę, że ważną rzeczą, którą powiedziałeś, to jest otwartość naszej platformy, czyli platformy Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć. Nie wymagamy tutaj, żeby wszystkie produkty były z portfolio Microsoft, natomiast integrujemy, czyli łączymy się również z innymi, które być może u Państwa w firmach już są.
To, co jest kluczowe dla Państwa, to jest konkretna korzyść, co dzięki temu uzyskacie. Na przykładzie firmy Macy's, u której wdrożenie zakończyło się we wrześniu, możemy powiedzieć, że wiemy już, i to już jest teraz pewne, że zaledwie po miesiącu od uruchomienia tej platformy, czyli już od października, listopada, firma Macy's odnotowała dwudziestopięcioprocentowy spadek bezpośrednich połączeń z biurem obsługi klienta. I to oznacza, że odpowiednie osoby z tego biura obsługi klienta mogą zająć się trudniejszymi przypadkami, mogą zająć się dosprzedażą produktów i rozwiązań, ponieważ większość prostych przypadków jest obsługiwana przez sztuczną inteligencję, która jest zbudowana w oparciu o naszą platformę Azure i naszą platformę Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć.
dwadzieścia pięć procent czasu na korzyść proaktywnej sprzedaży brzmi całkiem kusząco.
Jeśli weźmiemy pod uwagę skalę firmy i to, ilu tysięcy osób dotyka taka zmiana, to jest ogromna zmiana.
Dziękujemy za uczestnictwo w dzisiejszym programie. Zachęcamy do zapoznania się z materiałami dodatkowymi, które znajdują się w opisie filmu. Co i zapraszamy na kolejne.
Zapraszamy do kontaktu z nami. Chętnie z Państwem wspólnie siądziemy, żeby zaplanować, jak u Państwa możemy wspólnie wykonać podobne wdrożenie.
Dziękujemy.